Ja mam 800.
Ja już też jestem.
Uważaj.
O kurwa.
Jak... A żeś to...
Kurwa, weź.
Ładnie wszedłeś w to.
Nie no, masakra, on mnie smajtuje ten chuj. On mnie smajtuje, dlatego ja mu mało damage'a robię.
No to mówię ci, że on finięty. Nie, w ogóle.
Ale on smajtem mnie paradoksalnie zapierdala.
Nie jesteś minionem. No.
A co to kurwa było?
Co? Misklik.
O kurwa! <laughs> Tradycji stało się zadość.
Jak to nagrałeś, to ja stąd spierdam.
Ja pierdolę, jak zwykle.